No witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj mamy pełnię, a ja zrobiłam dla klientów bransoletki. Tutaj zgłosiła się akurat klientka do mnie, która ma problemy z akceptacją siebie, która czasami ma stany depresyjne. Te kamienie, one emitują bardzo pozytywną energię, one są robione specjalnie na zamówienie, są to prawdziwe kamienie. Są to, są tutaj, połączyłam kamienie turkusu, malachitu, agatu i lapis lazuli po to, żeby one wibrowały bardzo dobrą energią właśnie dla tej osoby. Tutaj mam przepiękną bransoletkę dla następnej klientki, śliczną, przepiękną, na to, żeby też akceptowała siebie. Ta jest akurat troszeczkę większa, jeżeli chodzi o rękę, więc tutaj przepięknie te kamienie wibrują taką pozytywną energią. One są łączone specjalnie i specjalnie dla Was programowane. Zapraszam, jeżeli macie jakiś problem. Robię dla Was bransoletki, ale także sprzedaję bransoletki różne, więc jak wiecie, zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Ta jest akurat większa, robię, robię na zamówienie, więc tutaj zapraszam serdecznie. Dzisiaj pomyślimy sobie pytanie przy pełni, a tutaj gratuluję Adze tego orgoniku, już poleci. Natomiast <laughs> znowu nie wzięłam dzisiaj na nasze spotkanie tego orgoniku, który możecie wygrać. Dzisiaj ostatni dzień. Jutro będzie losowanie, jutro będzie następna rzecz. Ale nim przejdziemy do kart, chciałam Wam przeczytać bardzo fajny, bardzo fajną wiadomość. Ostatnio zapisałam się na rytuał, ale nie byłam pewna, czy wszystko dobrze zrobiłam, bo był to pierwszy raz. Nie miałam świecy na rytuał, tylko była sama intencja. Po kilku dniach otrzymałam telefon odnośnie pracy, a dziś otrzymałam e-mail z potwierdzeniem rozmowy o pracę w tym tygodniu. Nie wiem, czy to rytuał mi mógł pomóc, czy to zaczęłam wierzyć, że może mi się udać. Dziękuję bardzo, Pani Kasiu. Kochani, w rytuale zawsze jest tak, że te energie negatywne, te energie, które gdzieś są niepotrzebne, one są po prostu, one są po prostu odsuwane. My ich nie potrzebujemy, więc one są usuwane, jeżeli ktoś ma blokady, więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli macie problem, do kontaktu. A teraz spójrzmy sobie, jaka jest energia na popołudnie, bo rano dzisiaj do kawki sobie układałam karty, przepiękne Grow Etellę. Już patrzymy sobie. Już patrzymy sobie. No proszę, karta sądu tutaj. Spokojnie odpoczywamy, a, ale już energia tutaj nam się wznosi. Uwaga tutaj na słowa, uwaga na emocje, natomiast pamiętajmy, że w pełni nasze życzenia, nasze emocje, wszystko to, co jest ważne, nie tylko tutaj następuje takie oczyszczenie, ale przyciągamy marzenia, więc pełnia ma niesamowitą moc w momencie, kiedy my chcemy wejść, my chcemy wejść bardzo mocno w nasze marzenie, kiedy energetyzujemy to marzenie, kiedy przyciągamy to marzenie do siebie.
Spójrzmy sobie, jaka karta jest uzdrawiania. No właśnie, bądź dumna z siebie. Przepiękna karta. A teraz pomyślcie sobie pytanie, kochani. Pomyślcie sobie pytanie. I ja już wybieram karty. Są czyściutkie, świeżo oczyszczone. Spójrzmy sobie. Słoneczko. Przepiękne słoneczko. I tutaj będzie coś nowego. To przyniesie też pieniądze. Nie ma co myśleć i się martwić. Zdecydowanie. Spójrzmy sobie, jaka karta jest uzdrawiania. No proszę. To jest Twój cel życia. Może wybrałeś jako pytanie, czy misję pomaganie innym ludziom, czy ustanawianie czegoś. To jest Twój cel życia, kochani, więc tutaj zdecydowanie jak najbardziej, jak najbardziej działajcie. Zapraszam Was dzisiaj na rytuał uzdrowienia. Jeszcze można się zapisać. Koszt rytuału pięć funtów dosłownie. pięć funtów, grupowy dwudziesta druga piętnaście. Zapraszam serdecznie.